Jeżeli chcecie grać bez podatku, to w TotalBet macie taką możliwość. Ja nie reklamuję bukmacherów, ale tylko pomagam Wam, jeżeli coś chcecie zagrać sobie bez podatku, a najlepiej w TotalBet, bo wystarczą 3 zdarzenia po kursach 1,30 i grałem bez podatku, jak tu będę prezentował na progresji, a także czasem na taśmach weekendu, jakie tutaj będę grał. No i właśnie tak wybrałem na dzisiaj takie mecze. Tu macie wszystko opisane, gramy wtedy bez podatku i wygrane są zawsze wyższe o 14%. Wystarczą 3 zdarzenia na kuponie z kursem 1,30. A jeżeli będzie nas więcej, to będzie lepiej, także śledźcie kanał. Lecimy do typów. No witam w nie najlepszych nastrojach. Wczoraj no kapitalna porażka tak naprawdę. Tak naprawdę nagrywam to w sobotę wieczór, więc widzę już, co się wydarzyło na progresji na taśmie. No co to spotkanie było w meczu Romy, gdzie grała w dziewiątkę i strzeliła bramkę w ostatnich minutach i wygrali mecz. No dla mnie to jest ustawka. Kiedyś widziałem takie spotkanie w Japonii, gdzie drużyna w 8 grająca wygrała mecz przeciwko 11. I to w ostatnich minutach też padła bramka, także no dziwny mecz. Brakło tej jednej bramki na progresji, na taśmie, no zawiodli mnie. Borussia Mönchengladbach przegrała 3-1 no, z Wolfsburgiem, także no masakra. Lecimy dalej z progresją. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie takich dziwnych meczy. Dzisiaj, no, nagrywam w sobotę, no oczywiście chodzi o niedzielę. Real Madryt wygrywa z Alavesem, myślę, że nie będzie inaczej. Oczywiście wiadomo, w Lidze Mistrzów grali Real, ale no Alaves to jest jednak słabizna dla mnie w Hiszpanii. Milan, Sassuolo też powinni sobie na własnym boisku poradzić, mimo że to jest Sassuolo ogólnie, ale Sassuolo gra u siebie bardzo dobrze. To jest underowa drużyna Milan, raczej też dobra defensywa, myślę, coś strzelą z przodu. I ostatnie spotkanie Ajax Feyenoord, no patrząc na formę Ajaxu, wiadomo, każdy im strzela, a jak przychodzi taki Feyenoord, to im nastuka pewnie za 3 bramki. Myślę, że tego meczu nie przegra Feyenoord. Lecimy do taśmy weekendu. Mówiłem na poprzednim filmie, że grać na Piast. Już jest kurs na Piast 3,90. Był prawie 5, nawet ponad 5. Już jest 3,90. Ja gram z remisem na Piast. Wiadomo, jak gra Legia, no raczej gra na spadek z ligi. Manchester City na zwycięstwo z Crystal Palace w lidze angielskiej i Tottenham, że nie przegra z Nottingham Forest. No dla mnie Tottenham jest lepszym ekipą od Nottingham. Oczywiście to jest wyjazd, a City tak samo powinno rozgromić Crystal Palace. I ostatnie spotkanie mamy to siatkówkę i dla mnie Zaksa zdobędzie jednego seta, dlatego gramy handicap 2,5 seta na Zaksę. Projekt Warszawa jest dobrą ekipą, ale nie sądzę, żeby wygrali 3-0. Tyle w ramach progresji taśmy weekendu. Miejmy nadzieję, że w końcu te kupony wejdą, bo czarna seria tutaj się trafiła na ten grudzień. Masakra, koniec listopada też był dramatyczny. Także no coś tu się dzieje, niespodzianek dużo, jak to zimą, jak to jesienią. Dziwne mecze.
Mam nadzieję, że teraz wejdą. No i co, jeszcze wrócę do tego meczu pomiędzy Parmą a Romą. No co tam się wydarzyło w 80 minucie? Wcześniej czerwona kartka druga dla Romy, a w 81 gol dla Romy. Dziwne to spotkanie. Jeszcze liczyłem tą drugą bramkę, ale nie padło. No Parma gra dno, ale żeby nie strzelić bramki grając 11 na 9, większość czasu 11 na 10. No. Chyba Włochy wracają do ustawek. Tak bywa. No, dla mnie to jest dziwne spotkanie. Jak podkreślałem, w Japonii widziałem jedno takie spotkanie w drugiej lidze, gdzie drużyna grała 11 na 8 i też ta drużyna w 8 wygrała spotkanie. I to był underdog tym bardziej, także to było dziwne też spotkanie, a to już rok temu. Trzymajcie się, widzowie. Do soboty. Oby w dobrych nastrojach. Cześć.